Witam wszystkich. Witam, szanowni państwo. Wydaje mi się, że dzisiaj będę miał dobrą energię, ale mogę się mylić. Bo ona może zaraz ze mnie zejść, ale na razie mam dobrą.
A few inches later.
Wojtek Gola, piosenka.
Pisze do mnie i pyta, skąd się znam. Chwilę później fotkę ma w D M A.
Mocny, kurwa, mocne gówno. <laughs> Co to w ogóle ma być? Erotyka jakaś. Albo o. Czyli kumacie to, co chcę wam przekazać. Że jestem ciekawy, co ze mnie dobry producent. Bo ja uważam, że na przykład tutaj jakby ktoś inny ogarniał Wojtkowi i mu powiedział, ej, to co, to ta piosenka jest chujnia, dawaj coś innego, to też Wojtek by mógł dobrze brzmieć, nie? I na przykład, co można by było zrobić ze mną, z takim beztalenciem muzycznym? Czy to też by brzmiało? Disco Marek na przykład, Kukurydza. O, mega mocny utwór.
Kup płytę. Kuku, kukurydza, dziś poznałaś swego misia. Kuku, kukurydza, witaminki są tak dobre. Kuku, kukurydza, do gardła szczele.
pięć złotych.
A kiedy będzie ten y, Bart Kubicki śpiewał?
To serio prawda, czy to fakt?
Trochę przygód, więc pojechałem na tripa. Chciałem coś zobaczyć, więc nie poszedłem na biwak. Co dzień nowe państwo, nowi ludzie.
A few inches later.
Jedna rzecz. Jedna bardzo ważna rzecz.
Oliwier jest tutaj z nami nie bez...
Wygrałeś program. Chodź. Gratulacje. Żartujecie. No nie, żartuję.
Proszę bardzo.
Nie, żartuję. Naprawdę. Serio. Nie. Można... Uznaliśmy, że jesteście...
No i dobrze, nie? I teraz taka sytuacja. Pamiętacie, jak Friz był mega krytykowany w internecie i po wywaleniu Oliwiera? I ja uważam, że to był fajny trap. Fajny trap po pierwsze, że zrobi rollercoaster dzieciakom, które nagle będą zły Friz, zły Friz, a nagle super Friz, kocham mocno Friza, nie? Bo, przy, bo Oliwier wygrał. To po pierwsze, a po drugie, że fajnie mógł przeorać kanały, które na przykład krytykowały tą decyzję. I tak jak oglądaliśmy każdy odcinek Twoje pięć minut na streamie, tak magicznie tego odcinka, który Oliwier niby odpadł, nie obejrzeliśmy na streamie, nie? Bo ja powiedziałem, że ja jestem zmęczony, nie będę oglądał. E, wiem, że to na pewno też... Znaczy Friz też się zdradzał, nie? Takimi rzeczami, że wrzucił na Twittera coś tam, że jak będzie dużo like, czy bardzo byście chcieli, żeby Oliwier wrócił, to zostawcie lajka, że to było dziwne. I to już zdradzało, że to jest ta ustawka, nie? Ale na przykład niektórzy w tego trapa się wpierdolili. Na szczęście ja nie, bo tak to by było, byłaby beka ze mnie. Ale na przykład się wpierdoliła ta yy, nieuczesana.
Eee, widziałem. Czekajcie, gdzie to było? Tutaj. Kurwa, na chuja to wchodzę w to. Że ona napisała, ty i twoja... Ech, jeszcze mi przyznacie rację, że dobrze zrobiliśmy z Oliwierem. Mogę się założyć, siedzę w tej branży całe życie i uwierzcie, to była dobra decyzja, a nie uczesana. Ty i twoja ekipa popełniliście mnóstwo błędów. W waszym doświadczeniu mogliście uratować Oliwiera przed tym, bo ma potencjał, a nie wyrzucać, ale się zesrałaś. I teraz Friz jej mógł odpisać, ale się zesrałaś po finale, nie? Zobaczcie, na jakiego bym wyszedł, jakiegoś takiego, jak, jak ja bym napisał, ale Friza odkleiło, wyjebał Oliwiera. I by teraz mnie była beka. Jak ja miałem szczęście, że się kurwa wtedy mówię, e, coś tu śmierdzi. Ale dużo osób też to wychwyciło. Boxdel to wychwycił, tam mówił, Konop też to wychwycił, bo mówił, że pewnie Friz będzie chciał go przywrócić później, nie? Ja akurat wtedy pamiętam, oglądałem właśnie też Konopa, bo tego odcinka sobie darowałem taktycznie oglądanie. Doświadczenie Tibijczyka. Yy... Friz, Konop i twoje pięć minut, Oliwier. To później możemy. To zresztą później, ale pamię- wiem, że wczoraj przeglądałem właśnie ja, jak oglądałem Konopa i Konop powiedział wtedy, że, że też czuję, że to będzie, że to jest o, ustawka.
I będzie dwóch zwycięzców. I ty już wystarczy, co nam pokazałeś, wygrywasz program.
Nie, no panowie! O, nie!
Widzowie.
No bo tymi tweetami się bardzo też zdradzał Friz. Uważam, że te tweety właśnie były niepotrzebne. Że jakby nie wrzucał tych tweetów, że ej, jak będzie sto tysięcy, to pokażcie mi, jak bardzo lubicie Oliwiera, nie? To dajcie lajka. Bo przed, gdyby po każdym tak zostawiał takiego tweeta, no to by ludzie tak na to nie zwrócili uwagi, ale że tylko po Oliwierze to zostawił, no to ludzie zaczęli niektórzy kminić, że coś tu kurwa, coś tu jest kombinowane. Ale
Wygrywa Julita!
nie myślałeś o tym, by czat był tylko dla wspierających? Nie, za mało jest wspierających.
Julita! Brawo, brawo, kot potężny kukuj. Aż się popłakałem, naprawdę. Julitka, mam coś dla ciebie, chodź. Zobacz, sto koła!
Nie. O Jezu,
No ciężkie, fajne. Na ścianę.
Nie wiem, ja teraz y, się tak trzęsę, naprawdę, chodź tu.
Ale króle, <laughs> dopiero.
Czekajcie, sprawdźmy, co, on, on, co oni dokładnie wygrali.
O ja pierdolę, ja dop- ja dopiero zauważyłem, że to jest sto tysięcy złotych w kontraktach reklamowych. Czyli tak naprawdę nic nie wygrywają, bo muszą sobie to zarobić. O jak dziwnie. Nie, tutaj nie ma dopisane, czy dochodzą do Gen Z, czy... Bo ja nie pamiętam, nie? Nie pamiętam tak.
Czy mogę już się przytulić?
No ja też tak.
Tak, tak,
Dobra, ja też, ja...
Czyli tak naprawdę... Bum! Właśnie wygrałem sto tysięcy w kontraktach reklamowych. Właśnie teraz ja to wygrałem. Że jak będę miał deal na przykład z, z Betclickiem albo z Letyshops i wrzucę to do siebie na kanał i oni mi zapłacą za kilka na przykład odcinków te sto tysięcy, no to ja je wtedy wygram. Będę je miał. Jest. <laughs> Zajebiście. Fajne takie, kurwa.
Ale król, ja pierniczę.
Gratulacje.
O!
Się są takie emocje, że to jest...
Się zaczyna teraz.
Ja się bardzo cieszę, naprawdę.
Się zaczyna.
Jestem tak wdzięczna ogromnie w ogóle
Nie, to może chodzić o to, że wygrywa sto tysięcy w kontraktach reklamowych, w sensie, że na przykład jak wygrałeś program, no to oni przerzucają jakieś storiesy z Dotidonuts, że mm, ty będziesz reklamował Dotidonuts, że inni uczestnicy na przykład będą mieli do wrzucenia po dwa story, a ty będziesz miał na przykład dziesięć i dostaniesz więcej hajsu. Jakoś tak to rozumiem, nie? Że więcej, że częściej będą mieli deale przez jakiś czas.
Pięć złotych.
Ja bym to tak interpretował.
za, i za taką szansę i za wszystko. Już się tyle razy rozklejałam tutaj, że już nie chcę się płakać.
Dobra, nie stopuj już, ale, nie stopuj już, ale wiesz, że możesz sam to oglądać, a nie ze mną, jeśli cię denerwuje moje stopowanie. Tego nie kumam najbardziej.
Teraz się trzeba cieszyć w sumie.
No po co się płakać, można się uśmiechać, kurde.
Trzeba się cieszyć. A wam jest smutno troszkę?
Nie.
Cieszą się wszyscy?
Tak. Tak.
Nie no, smutno też jest.
No i to kurwa szczere, że smutno też jest, no bo przegrałeś, nie? A ona nie, ja jestem przeszczęśliwa.
Martwcie się, dla was też coś mamy, może nie tak spektakularnego, ponieważ my się z wami nie będziemy rozstawać. Teraz od was zależy, czy będziecie współpracować z nami już na zawsze, czy tylko na chwilę, ponieważ wszyscy wprowadzacie się do tego domu.
Ale że do tego domu, że do domu Gen Z, czy co? Bo nie, bo nie czaję. Tak. A co z tymi uczestnikami wcześniejszymi Gen Z? Czy oni już idą jakby na swoje kanały i będą mieszkać już oddzielnie? Czy, czy co?
Nie no, chyba tak, bo te Gen Z przybiegło do nich, się do nich przytulać, więc chyba razem.
Po co płaczecie? Idzie tam!
Tak.
O, o co chodzi? Prowadza się z nami do domu!
Powiększyła nam się rodzina. Kochani, wszyscy pokazaliście tak niesamowity poziom, że po prostu...
Nie mogliśmy sobie was odpuścić po prostu.
Tak jest.
O Boże.
To w chuj duża ekipa się zrobiła. Ile teraz będzie osób w Gen Z? Bo tutaj jeszcze powinna być Faustyna, tak? Mortalcio i Kartoni. Tylko że Mortalcio i Kartoni się wyprowadzili już chyba z domu Gen Z.
Gratulacje.
Ale fajnie.
Nie damy się!
Jesteśmy dumni z dzieci.
Ale fajnie, kurde, powiem wam, że te twisty tutaj coraz bardziej się podają.
Paulina Kozłowska?
W następnej edycji będę ja uczestnikiem.
Dwójka oczywiście główna.
Ja nie wiem. <laughs> Ja jak zawsze widzę Paulinę Kozłowską, to słyszę w głowie, że ona nie lubi manualu. Paulina Kozłowska. A
Tak warczy.
No bo jedzie.
Ja nie lubię tego manuala.
Dobra, dobra, ale...
<laughs>
Głównych zwycięzców dołącza do Gen Z, natomiast, re, natomiast reszta dołącza do całej naszej rodzinki. Będziecie nawet mieszkać w tym samym domu. Będziecie mogli nagrywać sobie z każdym i...
To się nie przeklina!
A few inches later.
czterdzieści... Oni nakurwiają odcinki po czterdzieści minut, ja jebie.
Wielki chrzest nowych członków Gen Z, a za nami tablica, która ma dziesięć leveli i jedno dodatkowe zadanie. Nowi uczestnicy po ukończeniu wszystkich tych zadań będą mogli oficjalnie zostać przyjęci.
Ja pukam.
Będziecie musieli zarobić pięćdziesiąt złotych.
A czemu
Trzy, cztery.
Nie, to nie jest Kinga Banaś, to jest Kartoni, tak? Bo mi się wydawało, że widziałem Kingę Banaś.
Bardziej. No ale.
Mm-mm.
Nie, do, nie,
Nie, to nie. A mogę go teraz wykorzystać?
Tak, tak.
Dobra.
Teraz z tym zjazdem z tego.
Dobrze, piąta.
E, Friz dobrze to kombinuje, no bo tak, ym, młoda widownia szybko się nudzi, nie? Ym, I on co roku do, zmienia, trochę zmienia, a trochę dorzuca tych influencerów. No zmienia, czy zmienia, no tak, tak wyszło, nie? Że te murciksy inne podpadały yy, i są już o, przemienione, przeobraziły się. Yy, a ciągle jest nowe, nowe, nowe. I to takie, dzięki temu jest to podtrzymanie. Spoko.
To chrzest świeżego miał godzinę. Nie, nie wiem, dobra jeszcze. Paulina Kozłowska też fajnie to rozegrała, że był mini Mike, a ona y, że i tak woli trzymać z, z ekipą Friza, a nie takie. Ja nie, to trzeba by było bardziej. Może kiedyś uda się mini Mike'a zaprosić, jak będzie jakoś wylewny. Bo to, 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 to tak dziwnie jakoś się to zakończyło. Ale Paulina Kozłowska, mimo tego, że jest dalej w ekipie i trzyma z Wersow i Frizem, to jej jakoś nie idzie wyświetleniowo.
Szpagaty czy coś takiego.
A, zobaczymy, zobaczymy.
Nie.
Przód. Aha, i tył. I przód. Robię wdech. I wydech. Schodzę na dół. Hop. Jedno miesiące się butami. A właśnie o to chodzi. Mamy tę pozycję?
Bardzo za trening, ja muszę już ściągnąć.
Ściągaj, ściągaj.
Dajcie koniecznie znać, jak wam się podobało. Mam nadzieję, że nie było aż tak źle, jak sobie myślałam. Wiadomo, to był mój jeszcze kiedy...
Hmm, ach, ta Paulinka. Znajdziesz słowo, kupuję ci to, że ona też nagrała z Gen Z?
W dzisiejszym odcinku
Z tymi nowymi? Nie. Nie, tak mają fajną infrastrukturę, cross promocję i tak dalej. Jestem ciekaw, jak to się będzie im rozwijało.
A few inches later.
Mm-mm.
możesz tu mieć fajną rzecz.
Dobra, mam słuchawki.
Właśnie się dowiedziałem, że będę nic ze sobą zrobić, ale się cieszę w chuj. No ciesz się tym, nie? By, no, chyba fajnie jest.
dwadzieścia sekund, nawet niecałe, dziewiętnaście sekund odgadłaś?
Czyli, czyli najszybciej ze wszystkich?
Tak, najszybciej ze wszystkich.
O kurde.
Dobrze.
Powiem ci, że zaczęłam szukać tak i mówię, nic nie widzę, więc sobie stwierdziłam, nie będę czytać po kolei, tylko tak jakby na ogół i zobaczyłam nagle słuchawki.
Pionowo. Mhm.
Na początku patrzę spodek jakiś, ale mówię, nie, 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 żadnego tutaj nie ma spodka i zeszłam w dół i mówię, o, słuchawki.
No to możesz sobie wybrać, jakie słuchawki tylko chcesz.
<laughs> Mam taki jeden w głowie, ale nie. One są drogie, to nie. Mam swoje AirPodsy, tylko że one mają już bardzo dużo lat. I mam tę taką pierwszą wersję, a jest chyba wersja teraz Pro, więc może po prostu takie słuchawki Pro?
No. <laughs> No dobra, nie masz ograniczonego budżetu, no to dawaj.
Kurde. Moje słowo to słuchawki, więc wybieram.
Kur... Nie masz ograniczonego budżetu. <laughs> Kurde. <laughs>
Chyba wersja teraz Pro, więc może po prostu takie słuchawki Pro?
<laughs> No dobra, nie masz ograniczonego budżetu, no to dawaj.
Kurde. Moje słowo to słuchawki, więc wybieram iDream. Dzisiaj szczęśliwy
No to Paulina, kurde, kurde, oj, Paulinka.
dzień. No dobra, to mogą być te.
Dobra.
tysiąc czterysta złotych. Proszę bardzo, słuchaweczki dla ciebie.
O Boże, dziękuję bardzo, dziękuję.
No i co, na razie do tej pory
Kurwa, że jejku taki. O, zobaczcie. Widzicie? Ona właśnie chowa swoją godność i wstyd do kieszeni. <laughs> Nie potrzebuje ich. <laughs> Ach, ta Paulinka.
najdroższy prezent.
O, <laughs> zgadłem, kurwa.
Ale to jeszcze nie koniec.
<laughs>
Przekonacie się jeszcze, kto będzie w dzisiejszym odcinku. Jest ze mną świeży i teraz to świeży będzie podejmował się
Ojejku.
A few inches later.
Ej, kurwa, słychać mnie czy nie? Poprosiłem Merganiego, żeby mi pomógł ustawić mikrofon i widzicie, jak to jest. Na następny powrót będzie lepiej, obiecuję. Dobra, musimy ustalić jeden, jedną rzecz od razu na wstępie. Tak? Tak. W okularkach no są mniej wygodne, no ale dobra. To ten. Co dzisiaj będzie? Dzisiaj będzie opowiadanie wam o tym, co będzie w przyszłości. Już pewnie znacie ten patent. I R L-ki widzowie będą, konkursy, własną federację M M A zakładam. Eee. O, dobra, no jest. Kurwa, oglądałem stary Ksa, jak miał po pięćset widzów, nie?
No ciekawe, czy Xayoo wrócił na stałe, czy na chwilę? To jest taki inny powrót, bo wcześniej jakoś pompowali ten powrót i udało się wbić rekord, teraz z-, chyba tak zrobił bez zapowiedzi. Hmm. No dobrze widzowie, ja jutro mam nagrywki, więc, yy, kończę live'a. Dużo ciekawych rzeczy się dziś dowiedziałem, ale wam na razie nie będę likował. Du- dużo osób y, planuje różne ciekawe projekty w branży, więc myślę, że będziemy mieli y, kwiecień być może będzie miesiącem nowych projektów w branży YouTube'owej. Bo się dowiedziałem, że dużo osób planuje nowe projekty. Więc będzie ciekawie. Będzie co komentować. A Rezi? O Jezu, zapomniałem o tym Rezi, a już się pożegnałem.
Pięć złotych.
Wyścig przez Amerykę Południową, czyli pięć tysięcy kilometrów w dwieście godzin. Startujemy z Buenos Aires w Argentynie i musimy dostać się do mety La Paz w Boliwii. Czeka nas wiele utrudnień i problemów, którym musimy stawić czoła.
Ładny montaż, w sensie ładny montaż, jeśli chodzi o efekty, ale dynamika bardzo frizowa. Frizowo-czajnikowa.
Po głowie cały czas, to ten basen tam.
Nie, tutaj już nie.
Gracias, señor.
Poznać.
Bardzo fajny content, bardzo fajny. Dziękuję widzowie. Cześć. Do zobaczenia.
W ogóle gol?
Na... Co to?
Nie wiem, nie gram w ligę.
Do zobaczenia następnym razem. Bye bye.